Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Witam, witam.
Dzień dobry. To Sean, Grand Voyager.
Mamy wspaniały samochód poliftingowy.
No, zobaczymy, czy wspaniały.
Super.
Mogę otworzyć bagażnik?
Jest automat.
A, jest z elektryki, no tak. To jest rozpasanie. Ameryka elektryczne bagażniki.
No,
Tu zawsze największy problem był z tym siłownikiem i ludzie to później ucinali, przerabiali.
no możliwe, tu jest, tak.
Ale tutaj rozumiem, że sprawne, tak? Czyli tutaj mamy wersję siedem osób i ta tylna kanapa jest przesuwna, prawda?
Siedem osób. Przesuwna, tak. Ja to już dawno temu nie przestawiałem.
A, dobra, bo tu trzeba je odblokować i wtedy się odpina. No dobra, nie będziemy tego majtać. Nieważne. To w ogóle jest fenomen. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem uchwytów na reklamówki.
Raz.
No to...
Tego to jest bardzo dużo, tak.
Rozumiem, że też elektrycznie się zamyka, tak?
Tak, tak. Jest tak dziwnie zrobione, że na wszystko trzeba dwa razy nacisnąć.
No, żeby gdzieś pewnie przypadkowo w kieszeni nie nacisnąć raz, tylko musi być dwa razy.
Mm.
Ale najfajniejsze jest to, że dzięki temu sprawdziliśmy, że działa ta klapa. Możemy otworzyć jeszcze drugi rząd?
Tak, tak. Też jest elektrycznie.
Jednak Amerykanie lubią wygodę.
Lubią wygodę, tak.
Po co się szarpać, jak można guzik nacisnąć, prawda?
Proszę tu obejrzeć. Ładna skóra.
Fotel tu się składa. Aha, tu się jeszcze uchyla, żeby wsiąść do tyłu, żeby było wygodniej.
Tu się składa do tyłu.
Ja sobie pozwolę zasiąść w takim razie.
Proszę bardzo, wszystko indywidualne fotele.
No jest trochę przestrzeni, trzeba przyznać. Natomiast y, fajne jest to, że oni rzeczywiście zwariowali. Kolejne cztery uchwyty. No i ważne jest to, że jest na drugi i trzeci rząd foteli oddzielnie sterowana klimatyzacja.
Jest oddzielne klimatyzacja. No proszę bardzo.
Jeszcze sobie zajrzę. Przód samochodu ładnie wygląda. Pan sprowadzał ten samochód, ile pan go ma lat?
dziesięć lat, a sprowadzałem z Ameryki miał sto piętnaście, a teraz ma dwieście siedem.
Czyli to pan go sprowadzał, tak?
Tak.
A czemu w takim razie decyzja o sprzedaży?
No duży. Ja się zestarzałem, to już tak nie mam rodziny takiej, żeby móc w ten samochód coś wsadzić.
Potrzeby nie ma. Jasne. To ja sobie pozwolę jeszcze zajrzeć pod maskę, dobrze?
Dobra.
To już chyba nie jest automatyczne otwieranie.
Nie. <laughs>
To już jednak normalnie z ręki i tyle.
Jeszcze gdzieś tu trzeba nacisnąć zawsze.
Dobrze, to ja już sobie poradzę. A, okej, dziękuję.
No jak pan widzi, V sześć, trzy trzy litry.
No, z lekkimi zapoceniami silnika, jak widzę.
Oj, to troszkę spod dekla zaworów paruje.
No tak, ale to trzeba zrobić te dekle. I to pan serwisowa na bieżąco jakoś, tak? Wszystko?
Tak, na bieżąco, ale no nie w tym oczywiście w autoryzowanym, bo w ogóle nie ma takich, no.
Jasne, wiadomo. Cieszę się, że zajrzałem pod maskę, bo zobaczyłem wycieki, na których później będę grał przy negocjacjach. Tu mamy klimatyzację, tryb automatyczny, sterowanie trzeciego rzędu w automacie lub tak, radio. No dobra, trzeba przyznać, Ameryka, no w audio samochodowe to niezbyt potrafią. To to słabo trochę gra. No i to, co jest w Ameryce fajne, to te wszystkie schoweczki, schowki, tu jeden, na monety. Miejsca dużo, tak rzeczywiście wygodnie tu jest.
Tak, tak, tu ustawione, że prawie leżę.
Tutaj jest otwieranie i zamykanie tych drzwi bocznych, bagażnika. No i to, co mnie zawsze rozbawia w Ameryce, kompas. Czy jakieś problemy samochód sprawiał takie techniczne? Bo rozumiem, że instalacja gazowa to założona już przez pana była, prawda?
No tak, tak, to w Polsce.
Ale...
Nie, nie sprawiał. To jest duży silnik i Ciężko go prze, przeumęczyć, tak.
Umęczyć. Pojedźmy sobie po prostu jeszcze tu, bo to ja widzę, że my jesteśmy gdzieś blisko do pana i po prostu wracajmy już, no bo co udało się włączyć, włączyłem, przejechaliśmy się.
Mm.
Jest jeszcze tylko jedna rzecz, którą będę chciał sprawdzić, ale to sobie jak wyjdziemy na zewnątrz, obejrzę jeszcze, zajrzę tam felgi, jak tam klocki tarczy czy coś. A tak to możemy kończyć, dobra?
Dobrze.
Nic nie słychać z zawieszenia, skrzynia zmienia tak jak powinna, więc jest okej. Klocki wyglądają, że jeszcze ich trochę jest. Wie pan co, no tak ważąc wszystko, wielkie auto, dużo palące i tak dalej, ale też myśląc o nim pod kątem zakupu, co by było, gdybym zaproponował panu dwadzieścia dwa tysiące?
Oj, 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 to się pana żarty trzymają. Takie wspaniałe auto, niech pan zobaczy, nawet pasy się cofają.
Nie, dlaczego żarty? Nie, auto fajne, ja nie mówię, że nie.
Ja liczyłem, że spuszczę dziewięćset, to będzie dwadzieścia cztery.
Na dwadzieścia cztery?
Tak.
To może ja bym dołożył po prostu pięćset złotych na dwadzieścia dwa pięćset?
No ciekawe, gdzie się spotkamy, no ale powiedzmy dwadzieścia trzy pięćset.
To może spotkajmy się na dwadzieścia trzy po prostu.
No nie wiem, no chciałbym coś, no gotówką.
Będzie równo na środku dwadzieścia trzy idealnie. Gotóweczką, oczywiście, że gotówką.
Dobra, <laughs> dziękuję.
Dobrze. Czyli co, tu gdzieś pan mieszka, żebyśmy się rozliczyli? Tak?
Tam mam, mieszkam kawałeczek, to przejdziemy.
A, okej, dobrze.